W dzisiejszym zabieganym świecie, gdzie każdy dzień przynosi nowe wyzwania i niepewności, często czujemy się przytłoczeni ciężarem trosk i zmartwień. Nasze serca wypełniają się niepokojem, a myśli krążą wokół problemów, które wydają się nie mieć końca. Jednak właśnie w takich chwilach Bóg zaprasza nas do szczególnej relacji z Nim, oferując nam swój niewyczerpany pokój. W liście do Filipian 4, 6, 7 znajdujemy piękną obietnicę, która mówi: O nic się nie martwcie, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzajcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Te słowa przypominają nam, że nie musimy samotnie borykać się z naszymi troskami. Bóg jest zawsze obecny, gotowy przyjąć nasze zmartwienia i zamienić je w błogosławieństwa. Pomyśl przez chwilę o swoim własnym życiu. Może zmagasz się z trudnościami w pracy, może doświadczasz napięć w relacjach rodzinnych lub może obawiasz się o swoją przyszłość. Każde z tych wyzwań może wydawać się jak góra nie do pokonania, ale pamiętaj, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. On pragnie, abyś oddał Mu swoje troski i pozwolił, by Jego pokój wypełnił każdy zakamarek twojego serca. Praktycznym sposobem na doświadczenie Bożego pokoju jest codzienna, szczera modlitwa połączona z wdzięcznością. Zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje lub co nas niepokoi, spróbujmy dostrzec wszystkie błogosławieństwa, którymi Bóg już nas obdarzył. W ten sposób otwieramy nasze serca na przyjęcie Jego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. A teraz przygotujmy nasze serca do wspólnej modlitwy. Panie Boże, przychodzimy do Ciebie w pokorze i z ufnością, wiedząc, że Ty jesteś źródłem wszelkiego pokoju. Otwieramy przed Tobą nasze serca, pozwalając, by Twoja miłość przenikała każdą część naszego jestestwa. Prosimy, abyś wypełnił nas swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. W świecie pełnym chaosu i niepewności Ty jesteś naszą niewzruszoną skałą i schronieniem. Pomóż nam pamiętać, że w Tobie znajdujemy odpoczynek dla naszych dusz. Naucz nas przychodzić do Ciebie z każdym zmartwieniem i troską. Ojcze, przemień nasze lęki w wiarę, a niepokój w głębokie zaufanie do Ciebie. Pozwól nam doświadczyć Twojego pokoju w każdej sytuacji życiowej. Pomóż nam widzieć Twoją obecność nawet w najmniejszych szczegółach naszej codzienności. Prosimy o mądrość w rozpoznawaniu Twojej woli w naszym życiu. Niech Twój Duch Święty prowadzi nas i kieruje naszymi krokami. Daj nam siłę, by podążać Twoją drogą, nawet gdy wydaje się trudna. Panie, uczyń nas narzędziami Twojego pokoju w świecie, który tak bardzo go potrzebuje. Naucz nas dzielić się Twoją miłością i pokojem z innymi. Pokaż nam, jak być światłem w ciemności dla tych, którzy są zagubieni. Dziękujemy Ci za Twoją nieustającą obecność w naszym życiu.
Jesteśmy wdzięczni za Twoją wierność i miłość, która nigdy nie ustaje. Pomóż nam wzrastać w zaufaniu do Ciebie z każdym dniem. Prosimy o uwolnienie od wszystkiego, co powstrzymuje nas przed pełnym doświadczaniem Twojego pokoju. Zdejmij z nas ciężar zmartwień i trosk. Napełnij nas swoją radością i pokojem. Boże, pobłogosław nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, których stawiasz na naszej drodze. Niech Twój pokój rozlewa się przez nas na innych. Pomóż nam być świadkami Twojej miłości w codziennym życiu. Prosimy o siłę w chwilach próby i pokuszeń. Daj nam moc do przezwyciężania wszelkich trudności. Przypominaj nam, że z Tobą wszystko jest możliwe. Ojcze, otwórz nasze oczy na piękno Twojego stworzenia i cuda, które czynisz każdego dnia. Naucz nas dostrzegać Twoją dobroć we wszystkim, co nas otacza. Panie, pomóż nam być cierpliwymi w oczekiwaniu na Twoje odpowiedzi. Ucz nas, że Twój czas jest doskonały i zawsze działa dla naszego dobra. Wzmacniaj naszą wiarę w chwilach, gdy odpowiedzi wydają się odległe. Dziękujemy Ci za dar modlitwy i możliwość przychodzenia do Ciebie w każdej chwili. Jesteśmy wdzięczni, że możemy dzielić z Tobą nasze radości i smutki. Twoja obecność jest naszym największym skarbem. Prosimy o odnowienie naszego umysłu i ducha każdego poranka. Napełnij nas świeżą nadzieją i entuzjazmem do życia. Pozwól nam widzieć każdy dzień jako nową szansę od Ciebie. Boże, prowadź nas w naszych decyzjach i wyborach życiowych. Daj nam mądrość w rozpoznawaniu Twojej woli. Pomóż nam zawsze wybierać drogę, która prowadzi do Ciebie. Prosimy o błogosławieństwo dla naszej pracy i codziennych obowiązków. Naucz nas wykonywać wszystko na Twoją chwałę. Pomóż nam być świadectwem Twojej miłości w miejscu pracy. Panie, wzmocnij nasze relacje z bliskimi. Ucz nas prawdziwej miłości i przebaczenia. Pokaż nam, jak budować mosty pojednania tam, gdzie są konflikty. Dziękujemy za społeczność wierzących, za naszych braci i siostry w wierze. Prosimy o jedność w Twoim Kościele. Pomóż nam wspierać się nawzajem w drodze za Tobą. Boże, dotknij szczególnie tych, którzy czują się samotni i opuszczeni. Użyj nas jako narzędzi Twojej miłości, by nieść pocieszenie potrzebującym. Otwórz nasze oczy na potrzeby innych. Prosimy o uzdrowienie zranionych serc i złamanych relacji. Twoja moc może przemienić każdą sytuację. Wierzymy w Twoją uzdrawiającą łaskę. Panie, pomóż nam przebaczać tak, jak Ty nam przebaczyłeś. Uwolnij nas od goryczy i urazy. Napełnij nasze serca Twoją miłością do innych. Dziękujemy za Twoje słowo, które jest lampą dla naszych stóp. Pomóż nam żyć według Twoich przykazań. Niech Twoje słowo kształtuje nasze myśli i czyny. Prosimy o ochronę przed złem i pokusami. Bądź naszą tarczą i obroną. Pomóż nam stać mocno w wierze, gdy przychodzą próby.
Boże, błogosław nasze plany i marzenia, które są zgodne z Twoją wolą. Prowadź nas w realizacji celów, które nam powierzyłeś. Pokaż nam, jak wykorzystać nasze talenty. Panie, napełnij nas współczuciem dla cierpiących. Naucz nas dostrzegać potrzeby innych. Użyj nas jako narzędzi Twojego miłosierdzia. Dziękujemy za dar życia i każdy nowy dzień. Pomóż nam żyć świadomie i z wdzięcznością. Naucz nas cieszyć się prostymi rzeczami. Prosimy o mądrość w wychowywaniu dzieci i młodego pokolenia. Pomóż nam być dobrym przykładem wiary. Prowadź nas w przekazywaniu Twoich wartości. Boże, błogosław naszą Ojczyznę i jej przywódców. Prosimy o pokój i jedność w naszym narodzie. Pomóż nam być odpowiedzialnymi obywatelami. Panie, wzmocnij nasze małżeństwa i rodziny. Pomóż nam budować silne, pełne miłości domy. Bądź fundamentem naszych relacji. Dziękujemy za Twoją wierność w każdej sytuacji. Twoja miłość nigdy nie ustaje. Jesteś naszą nadzieją i siłą. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych finansów i zasobów. Naucz nas być dobrymi zarządcami tego, co nam powierzyłeś. Pomóż nam być hojnymi. Boże, prowadź nas w służbie dla innych. Pokaż nam, jak najlepiej wykorzystać nasze dary. Użyj nas do budowania Twojego królestwa. Panie, napełnij nas pragnieniem modlitwy i społeczności z Tobą. Pomóż nam znajdować czas na ciszę i odpoczynek w Twojej obecności. Dziękujemy za dar zbawienia i życie wieczne w Chrystusie. Pomóż nam żyć w świetle tej nadziei. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej łaski. Prosimy o odnowienie naszej pasji do służby i misji. Pokaż nam, gdzie możemy być najbardziej użyteczni. Prowadź nas do ludzi, którzy potrzebują Twojej miłości. Boże, błogosław nasze środowisko pracy i nauki. Pomóż nam być światłem w tych miejscach. Użyj nas do szerzenia Twojego pokoju. Panie, wzmocnij nasze więzi ze wspólnotą wierzących. Pomóż nam aktywnie uczestniczyć w życiu Kościoła. Naucz nas służyć sobie nawzajem. Dziękujemy za dar Ducha Świętego i Jego prowadzenie. Pomóż nam być wrażliwymi na Jego głos. Niech Jego owoce będą widoczne w naszym życiu. Prosimy o siłę w walce duchowej. Uzbrój nas w pełną zbroję Bożą. Pomóż nam stać mocno w wierze. Boże, błogosław nasze starania w głoszeniu Ewangelii. Daj nam odwagę do dzielenia się wiarą. Użyj nas jako narzędzi Twojej miłości. W imię Jezusa. Amen. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu Amen. Udostępnij, by pobłogosławić więcej osób i zasubskrybuj kanał, by otrzymywać więcej inspirujących treści.